Nie jeden mój znajomy nazywa mnie Pan Apka. Bez względu na to, jaką rzecz wymyślisz, prawdopodobnie znam do tego aplikację. A dzisiaj opowiem Ci o aplikacjach, które lubię najbardziej, czyli aplikacjach, które pomogą Ci pracować w sposób bardziej produktywny i bardziej efektywnościowy. Bardzo lubię aplikacje. Bardzo lubię testować, sprawdzać, weryfikować, szukać nowości na rynku i sprawdzać, które się bardziej rozwijają. Dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć o kilku aplikacjach, które pomogą Ci zwiększyć Twoją efektywność i taką codzienną produktywność. Jak to dokładnie działa? No, pokażę Ci kilka rzeczy, z których ja na co dzień sam korzystam. No i tak na samym początku musimy podzielić aplikacje na takich kilka głównych grup zadań. Przede wszystkim mówimy o zadaniach, które są zadaniami typowymi firmowymi. Tutaj na przykład systemy E R P albo systemy C R M są takie duże systemy, często całe kobyły, które znają Twoimi kontaktami, relacjami, mailami, podpinają Ci pod klientów. Bardzo często niezwykle istotne jest to, że liczą Twój czas pracy poświęcony na poszczególne zadania. Później mamy grupę właśnie wszystkich planerów, czyli wszystkich aplikacji, które służą do zadań i one mają swoje wady i zalety, często są zintegrowane z innymi narzędziami. No i jeszcze po trzeciej stronie mamy też narzędzia zupełnie analogowe, czyli fizyczne narzędzia, które pomagają nam lepiej i efektywnie pracować, które często wykorzystują pewne mechanizmy cyfrowe. Dlaczego generalnie lubię aplikacje do planowania zadań czy planowania, planowania czasu? Głównie dlatego, że one się po prostu synchronizują. Chociaż jeżeli przychodzi do planowania takich konkretnych zadań, wolę skorzystać z fizycznego planera, w szczególności z planera Zacznij Działać. Ten planer, jak zostawię go w biurze, nie mam dostępu do niego w domu. Muszę go mieć zawsze ze sobą, muszę go mieć w plecaku, a tak planery, z których ja korzystam, są zarówno na telefonie, na tablecie, na komputerze, czy w dowolnym innym miejscu mogę się z innego komputera zalogować i przejrzeć listę swoich zadań, czy listę kontekstów, którym muszę się zająć. Dlatego taką pierwszą grupą rzeczy, którą największą zaletą moim zdaniem aplikacji jest właśnie to, że się synchronizują. I teraz bez względu na to, czy pracujesz gdzieś na etacie, czy jesteś freelancerem, czy może się właśnie uczysz, możesz z tych aplikacji zacząć korzystać, ponieważ większość z nich jest po prostu darmowa. A gwarantuję Ci, że są to aplikacje, które bardzo szybko poprawią Twoją efektywność. Zacznijmy od aplikacji takich najprostszych, czyli do planowania zadań. O co chodzi? Chodzi o to, że podobnie jak w odcinku Pomodoro, który gdzieś tutaj się pewnie poleca, odcinek o Pomodoro mówił tam o tym, że pracujemy w blokach czasu. No i w tym czasie staram się skupić tylko i wyłącznie na jednej konkretnej grupie zadań. Ja osobiście na co dzień korzystam z aplikacji nozbe. Nozbe to aplikacja, która ma jedną dla mnie fundamentalną zasadę, zaletę. Jest stworzona z myślą o G T D, ale też jest bardzo prosta, jest bardzo łatwa i przejrzysta, jest bardzo zrozumiała. W dużym uproszczeniu to aplikacja, która pozwala Ci stworzyć projekty, czyli takie grupy zadań, takie worki, w których wypisujemy sobie wszystkie poszczególne zadania, które trzeba wykonać, aby dany projekt zrealizować. Są też oczywiście różne inne aplikacje, z których możesz korzystać, chociażby Monday, który też jest raczej kobyłą i raczej może się dostosować do wielu innych potrzeb, czyli wiele, wiele, wiele innych aplikacji. Jak wybrać aplikację do planowania dla siebie? Nie ma jednej konkretnej odpowiedzi.
Co coach i co trener produktywności, i co pracownik etatowy, i co freelancer, to trochę inne preferencje. Ja osobiście najbardziej przekonałem się do właśnie Nozbe i przez wiele lat z nich, z tej aplikacji korzystam i do moich projektów codziennych jest to dla mnie najlepsza aplikacja, ale na przykład do projektów biznesowych ostatnio bardzo polubiłem się z To Do, To Do Tasks Microsoftu, który jest spięty też z systemem mailowym, który jest spięty z całym, całą chmurą pakietu trzysta sześćdziesiąt pięć Office, więc tam jest po prostu mnóstwo fajnych rzeczy, które można ze sobą połączyć. Poza tym zalety aplikacji takich do planowania zadań mają jeszcze jedną gigantyczną zaletę. Bardzo ciężko jest współdzielić zadania czy współdzielić projekty w fizycznym planerze. Bardzo trudno jest tutaj zapisać, że ktoś ma coś innego wykonać i dostać łatwą informację zwrotną, że ktoś coś zrobił. W Nozbe, bo również zawodowo z tej aplikacji korzystamy, kiedy mamy projekt, na przykład klient, w którym są zadania, które trzeba wykonać dla klienta, możemy je sobie w wygodny sposób planować i przydzielać odpowiedzialność. I tak na przykład ja wrzucam zadanie zatytułowane przygotuj raport i deleguję to zadanie dla konkretnej osoby do wykonania w konkretnym terminie. Kiedy ona je wykona, skomentuje, to po prostu mamy taką jasną informację, że to zostało zrobione. Dla mnie, czy to będzie Nozbe, czy To Do Tasks Microsoftu, czy Planner Microsoftu, czy właśnie Asana, czy wspomniana, niewspomniana jeszcze aplikacja Trello, która właśnie służy do takich tablic, w których możemy przesuwać sobie rzeczy w metodologii Kanban, czy jakakolwiek inna aplikacja, jej najważniejsze zalety to, że się synchronizują, czyli są zdolne do pracy na różnych urządzeniach w ten sam sposób, jest do nich łatwa dostępność, można łatwo delegować zadania. A co poleca pan Tadeusz? Witam Cię bardzo serdecznie w moim książkowym kąciku. Zaparz sobie dobrej herbatki lub pysznej kawusi i chciałbym Ci polecić w tym segmencie kilka wartościowych książek na temat, o którym dzisiaj rozmawiamy. To nie jest ta książka, to jest randomowa książka, którą wybieram z półki, ale książka, którą chciałbym Ci polecić, jest chociażby książka zatytułowana dziesięć kroków do maksymalnej produktywności. Autorem tej książki jest Michał Śliwiński, który równocześnie jest autorem aplikacji Nozbe. Ten system wprowadza Cię do G T D, Getting Things Done, ale również do korzystania z tej konkretnej aplikacji. A kiedy już o tej książce wspominamy, to w kontekście planowania zadań i takiej pracy asynchronicznej, to właśnie wspomniana książka G T D również jest świetnym wprowadzeniem do produktywności. To ciężka pozycja, ale większość aplikacji jest zbudowana z myślą właśnie o tym systemie, o systemie G T D, więc David Allen, książka G T D o bezstresowej produktywności, to druga pozycja, którą Ci serdecznie polecam. I ostatnia, trzecia pozycja w dzisiejszym kąciku książek, nietypowa, ale bardzo ciekawa. Autorzy stworzyli firmę trzydzieści siedem Signals, thirty seven Signals, czyli są znani w branży technologicznej, również sporo mówią o produktywności i książka nazywa się Rework i ona opowiada właśnie o tym, jak pracować w nowy sposób, z nowymi technologiami, w jaki sposób dbać o swoje zasoby i pracować lepiej i efektywniej. Jeśli więc chcesz pracować lepiej, serdecznie zapraszam Cię do lektury tych trzech książek.
No właśnie, jedną z rzeczy, o których teraz wspomnę, jest też kontekst. Ja w Nozbe wykorzystuję też taki właśnie, taką funkcję, która nazywa się kontekst, która mówi o tym, co należy wykonać. I na przykład mam tam kontekst telefon. No i jeżeli mam tam zadzwonić do klienta, czy zadzwonić do kogoś, czy zadzwonić do babci, to te zadania mają kontekst zatytułowany telefon. I kiedy na przykład wypada mi spotkanie i nagle się okazuje, że jestem gdzieś w mieście, gdzieś w centrum i nagle zwolniło mi się dwadzieścia czy trzydzieści minut czasu, bo wypadło mi spotkanie, to nie zastanawiam się, co robić, tylko odpalam swoją aplikację Nozbe, otwieram kontekst telefony i po prostu wykonuję połączenia z listy, które mam, mam do wykonania. Ok, to jest jedna duża grupa aplikacji, która nam bardzo mocno pomaga, czyli aplikacje, w których możesz wypisać swoje zadania, nadać im kategorie i konteksty, zaplanować je w czasie i po prostu zacząć wykonywać. Która będzie najlepsza dla Ciebie? No cóż, po prostu musisz sprawdzić. Natomiast drugą rzeczą, która jest dla mnie niezwykle wartościowa, w szczególności w pracy, no może już nie freelancerskiej, ale chociażby agencyjnej, kiedy pracujemy na naszym portfolio klientów, to są aplikacje do mierzenia czasu pracy. No i tych jest całe mnóstwo. Jest na przykład aplikacja Toggl, która pozwala taki stoper właśnie sobie włączyć. Kiedy siadam nad jakimś konkretnym projektem, klikam start, no i liczy mi się czas pracy poświęcony nad danym projektem. Mając wycenę swojej robocze godziny, wiem dokładnie, ile produkcja realizacji usługi jakiejś dla tego klienta fizycznie nas kosztowała. Inna aplikacja to chociażby Hubstaff. Hubstaff ma tą jedną ważną zaletę i to w szczególności w przypadku, kiedy zatrudniasz podwykonawcę, to jest rewelacyjne, ponieważ ona co dwie trzy minuty w randomowych odcinkach czasu wykonuje screena. Ja osobiście większość tych projektów też rozliczam dla siebie w Hubstaffie, ponieważ aplikacja jest w stanie rozróżnić, czy siedziałeś na Facebooku i przeglądałeś feeda, czy na przykład wykorzystałeś ten czas w sposób efektywny, pracując w aplikacjach czy w stronach, które są kojarzone z pracą. Kolejna ogromna grupa aplikacji, które zwiększają tę produktywność, to aplikacje do komunikacji. No i tutaj, no cóż, chodzi o to, żeby w obrębie swojej pracy, czy w obrębie swoich, swojej grupy, z którą pracujesz, móc łatwo wymieniać kontakty. No i tutaj łatwo wymieniać informacje, łatwo wymieniać się chociażby załącznikami. No i cóż, pierwsza podstawowa zasada w mojej firmie brzmi: mail to największe zło, jakie powstało. Niestety, pisanie maili do klienta i otrzymywanie odpowiedzi, wielowątkowość, zaczepianie różnych osób w tych mailach, zapomina się często o oznaczaniu jakiejś konkretnej osoby. Maile to najgorsza możliwa rzecz, która istnieje w kontekście komunikacji. Niestety, przyzwyczailiśmy się do tego. Kiedyś to było super fajne i funkcjonalne, dzisiaj nasze skrzynki są atakowane przez miliardy wiadomości, no i często się okazuje, że to po prostu narzędzie jest słabe. Czym je zastąpić? Jeżeli chodzi o komunikację wewnętrzną, to oczywiście istnieje masa aplikacji, które w tym celu powstały. I tutaj, no cóż, ja staram się bardzo jasno oddzielić przestrzeń zawodową od przestrzeni prywatnej, dlatego na przykład nie wykorzystuję do celów zawodowych komunikacji z moimi chociażby pracownikami WhatsAppa czy Messengera. Zdarza mi się to okazjonalnie, w szczególności do jakichś tam szybkich wiadomości, ale co do zasady staramy się tego unikać i na tych kanałach rozmawiamy prywatnie. Oczywiście istnieje taka możliwość, żeby na przykład na Messengerze tworzyć grupy, czy całe takie większe dyskusje. To jest fajny feature, fajne rozwiązanie, ale znowu bardzo szybko się to przeplata z różnymi rozmowami prywatnymi, Ciężko jest tam szukać załączników. Ogólnie w komunikacji takiej biznesowej raczej nie rekomenduję wykorzystania WhatsAppa czy, czy Messengera do takiej komunikacji profesjonalnej. Moim zdaniem taką najfajniejszą aplikacją jest Slack. On pozwala tworzyć takie poszczególne kanały tematyczne, czyli mam na przykład Slack klienci, czy kanał na Slacku zatytułowanych random, czyli jakieś głupotki, śmieszki, rzeczy, które tam robimy tak sobie dla, dla śmiechu, czy jakiś kanał baza wiedzy, w którym możemy wymienić się ciekawymi faktami o naszej konkretnej wiedzy i, i tego, co tam ktoś ciekawego przeczytał, czy jakieś inne kanały tematyczne w Twojej firmie, które będą najlepsze. I wtedy w tym jednym konkretnym kanale, jak na starożytnym I R C u, można porozmawiać na jakiś konkretny temat.
A co na to Seba? No elo mordo, nie? Dzisiaj nie będzie rapsów, to jesteśmy na imprezie, wiesz co chodzi, nie? Aplikacje to spoko sprawa, jak masz telefonik, nie? To masz tam aplikację, wiesz co chodzi, nie? Telefonik, aplikacja to tylko takie, takie, wiesz co chodzi, nie? Warto mieć, no zarządzać sobie tutaj rzeczami, tego, tego, wiesz, nie? Kontakty, coś, relacje, imprezy, takie, takie, wiesz co chodzi, nie? Aplikacje fajna sprawa, ja, ja polecam, nie? Ja wiesz co chodzi.
Jeżeli chodzi o kole i spotkania jakieś tego typu fizyczne, to jest znowu jedna z najgorszych rzeczy, którą wynalazła ludzkość. Spotkania w firmach przeciągają się w nieskończoność, często nie mają żadnej agendy, nie są przygotowane i po prostu bardzo długo trwają, ale jeśli już muszą się odbywać, to podstawowa zasada to jest agenda, żeby to spotkanie było zorganizowane, ale tutaj również dwie aplikacje, z których korzystamy. Pierwsza z nich to jest Google Meet i dla mnie to jest najprostsza aplikacja, głównie dlatego, że mogę łatwo utworzyć takie wydarzenie w kalendarzu, wysłać zaproszenie mailowe do wszystkich zainteresowanych osób tym tematem, no i właśnie w łatwy sposób w tym kalendarzu odnaleźć to spotkanie, klikając jeden przycisk, od razu uruchamia się aplikacja, która działa, która funkcjonuje. Super funkcjonalne narzędzie, dla mnie osobiście game changer, jeżeli chodzi o takie wideokonferencje. Alternatywą oczywiście jest dla mnie Zoom, chyba najpopularniejsza, czy jedna z najbardziej popularnych aplikacji w tym momencie na świecie, która służy właśnie do wideokonferencji. Tam mamy też funkcję podziału na poszczególne pokoje, na jakieś spotkania tematyczne, również planowanie w kalendarzu. Bardzo dobra i przydatna aplikacja, w szczególności w wersji premium, kiedy tam odblokowuje się kilka fajnych feature'ów. No i ostatnia kategoria to jeszcze takie aplikacje, już ciekawostki, które pozwalają Ci skupić się na pracy. No i tutaj mamy chociażby aplikację Kill My Newsfeed. To jest aplikacja, która służy jako wtyczka do Chroma, która wycina cały feed. Ona powoduje, że w momencie, kiedy próbujesz odpalić Facebooka, to masz taki wielki komunikat, że po prostu feed został zabity i tam nic nie ma. Nie da się przejrzeć Facebooka, nie da się przejrzeć na komputerze czy na, na telefonie tego, co tam się dokładnie dzieje na wallu, co wymusza na tobie po prostu pracę i ucieczkę z tej aplikacji. Druga aplikacja to Stay Focused, która również jest bardzo przydatna i bardzo funkcjonalna, która wymusza na tobie konkretną pracę. Istniała taka aplikacja, jej alternatywy nadal znajdziesz w Google Sklepie, która nazywa się OffTime. Jak wpiszesz takie słowo w Google Sklepie, to takie aplikacje również znajdziesz. I te aplikacje działają w ten sposób, że na określony czas, na przykład na jedno Pomodoro, czyli na dwadzieścia pięć minut, blokują Ci całkowicie telefon. Nie masz możliwości otwarcia poszczególnych aplikacji, mogą do Ciebie zadzwonić tylko osoby z listy alarmowej i tak naprawdę No właśnie, nie możesz korzystać z telefonu w czasie, kiedy poświęcasz ten czas na przykład na pisanie maili, czy, czy na planowanie jakichś projektów, czy na wykonywanie jakichś konkretnych rzeczy. Telefon po prostu nie działa. Dużo lepszym rozwiązaniem jest schowanie telefonu poza zasięg wzroku, no ale jeżeli nie potrafisz się poradzić sobie z tym właśnie uzależnieniem od telefonu i co chwilę odblokowywaniem i sprawdzaniem, to serdecznie polecam chociażby aplikację Stay Focused. A co na temat nauka? Ciekawostka. W Microsoftie przeprowadzono taki bardzo ciekawy eksperyment, w którym ograniczono liczbę dni pracy do czterech. No i właśnie zaplanowano tam aplikację wewnętrzną, czyli Planner czy Do Do Tasks, które służyły do zaplanowania takich zadań. I okazało się, że po zakończonym teście um, każdą naradę skrócono do trzydziestu minut, to było jedno z warunków. Zmieniono na dzień pracy, na, znaczy tydzień pracy na trzytygodniowy weekend, czyli pracowali maksymalnie cztery dni, bez zmiany pensji. Wszystkie spotkania i narady skrócono do maksymalnie trzydziestu minut, no i wymuszono na pracownikach, żeby zaczęli planować swoje zadania w planerach Microsoftu oczywiście. Po zakończeniu testu Microsoft odnotował czterdziestoprocentowy wzrost produktywności. Poprzez zamknięcie biur zużycie prądu spadło dwadzieścia trzy procent. Firma wydrukowała aż o pięćdziesiąt osiem przecinek siedem stron dokumentów mniej i co ciekawe, aż dziewięćdziesiąt dwa przecinek jeden procent badanych odpowiedziało, że bardzo podoba im się czterodniowy tydzień pracy. Czy to coś dla Ciebie? To zależy, jak pracujesz i gdzie pracujesz, ale fakty mówią jednoznacznie. Planowanie swojej pracy, w szczególności w takich aplikacjach, które Ci ułatwiają pracę i które są zgodne z Twoim ekosystemem, i pracowanie w blokach czasu pomaga bardzo zwiększyć produktywność. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, tu na dole znajdziesz jakiś czerwony przycisk. Serdecznie Cię zapraszam. Zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz. Jestem ciekaw, jak Ty radzisz sobie z tego typu aplikacjami. Będę Ci bardzo wdzięczny za łapkę w górę lub komentarz. Takie aktywności mają dla mnie ogromne znaczenie, ponieważ dzięki temu mogę trafić do szerszej grupy odbiorców. Prawda, Seba?
No wiadomo, mordo. Ej, mordo, zostaw suba.